Dobra, a więc ja witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku i pierwszym odcinku z The Sims jeden. Tu jesteśmy my. Jestem ja, to moja współlokatorka. I brakuje nam rozrywki, to sobie oglądniemy telewizję. W pracy wam brakuje kondycji i ci brakuje kondycji, ale tobie tak szybko nie pójdziemy. <clears throat> Dobra. Puszczamy gierkę, niech oni sobie lecą. Chciałam jeszcze powiedzieć o zasubskrybowaniu kanału, dodania lajka w górę, o różnych <laughs> rzeczach jeszcze, o których nie powiedziałam w pierwszym odcinku na tym kanale, czyli The Sims. I znaczy The Sims, tak, z Minecrafta. Więc idziemy do pracy. <laughs> Niestety, niestety za bardzo sobie nie...
Sul sul.
Nie, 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 nie. Wyłącz. Najpierw wyłączysz to, bo nie mam zamiaru tego słuchać takiego pisków. To moja droga się wykąpię. Higiena. Potem konfet rośnie, to good. To zjesz sobie to. Potem, potem, po tym łyk kawki i spróbujemy poćwiczyć. Było jasno przed chwilą. Pa, pa. O rachunki, nieważne. <clears throat> To sobie przyspieszę. Tak. Ja nie pamiętam, co chciałam powiedzieć, ale jeszcze nieważne. Yy, za godzinę, czyli nie zdążysz, mam rozumieć. Trudno. <clears throat> Tylko też chyba nie zdążę. O, jej się odznaczyło. Dobra, potem jak my wrócimy, to wyrzucimy wszystkie gazety do wóz pracy. Gazety nie będą super. I weźmiemy pocztę. To jest ogrodnik? Mam, ja miałam ogrodnika? Ktoś przyszedł. A ten koleś to ja nie chcę go. Nieważne. To tutaj będzie z ekspresa. Ładnie wygląda. To już podrał wszystko, czy jak?
Szybciej. W sumie nie, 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 nie. Będziemy mieli za daleko, aby nosić. To sześćdziesiąt siedem nie jest tak dużo. Ah, I pozmywaj. Brakuje ci energii. Młotka. Uhuh. Energii. No to bum, bum, bum. Rozrywki. Rozrywki mam rozumieć tu. W sumie tak dużo kaw, to ty nie pij, wystarczy ci jedno. Mm, tyluju. I teraz nie możesz. Musisz to sprzątać. Skorzystaj. I potem ćwicz. Mam nadzieję, że się uda. Tak. Oddzieła, zrobimy, jutro będzie powinna mieć awans. Dostawka. O super, des. I ja zrobię im dostawkę. Czy tobie komfortu, to idź śpi. Ty sprzątnij. Podlej. Wykąp się. Yy, skorzystaj, tak. Potem byś to wyłączył, poszedł spać. Ajajaj. Mom, mom. Okej, to będzie trzeba jeszcze podać, to się zrobi jutro. Miejmy taką nadzieję. Dlaczego ty... A, dobra, bo się sikał. Dum. I teraz dopiero śpi. Już czuję, że nie będzie fajna rozgrywka dzisiejsza. O pierwszej, nie o trzeciej. Mogło w sumie stać. Zjedz śniadanie, nie tylko podaj śniadanie. Jedyneczka. Dobra, ty stajesz i sprzątniesz i się wykąpiesz. Au, I mamy alarm. A, a tu jest alarm tak w ogóle? W ogóle? Jest, okej. Ach, nie widziałam go. Ruszaj się.
Ow!
Nie. Pożar, no to gaś, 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 ja nie chcę mieć pożaru. Ale czego jeszcze ym, zapiszą. Dobra.
Ow! Ow!
A, a. Słyszałam, kurde, <laughs> <laughs> nieważne.
Hmm.
Podaj. Tylko tym razem nie spal nam domu. Chyba dzisiaj pójdę głodny. Tak, jak tak, jak myślałam. O nie, idź, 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 szybko, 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 biegnij, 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 biegnij.
I rest
Super, będzie towarzystwo lepsze i głód będzie lepszy.
Snuff underwasted.
Bobby T me uh, but the wrong days body.
Higienę ma słabą. Chwila.
Mm-hmm.
Bum. A ty idziesz tu. Dobra, możesz... O, no nic nie muszę nic zrobić. Super, dzisiaj ty nie idziesz do pracy. O, ty dzwonisz po swojego kochasia.
Sum sum.
Warszawa, ten koleś, tak. Tak. I usługi. Potem fachowiec. Najlepiej, oczywiście najlepiej. Moi simowie nie będą, <clears throat> nie będą takie rzeczy robić.
Komalamsna?
On, oni nie, tylko musi być robić fachowiec, ja się cenię. Oni czytam po raz trzeci. No spoko.
Para
<clears throat> Tu. Dobra, niech będzie tak. No to się zajmie swoimi sprawami i tak jak wcześniej mówiłem. Mhm.
Komansnala?
I, i witam po cięciu. Tak, matka ta godzina nie idzie do pracy. Mm, tak.
Komala. Para.
Follow banana.
Ow!
Powitaj kolesia. Potem się wykąp. Skorzystaj. I się z nim... Czy jeszcze się z nim oszalała.
Ah.
Nie uciekaj, nie. Nienawidzę cię. Idź do pracy. Biegnij, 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 biegnij. Super. Chociaż to. I rozrywki, to potem włączysz. Witaj, tak. O, elo, stary. No ty możesz po TikTok. Wyłącz. Dobra, ci wystarczy. I idź sprzątaj. A właśnie przypominam sobie, że ktoś mnie już zaprosił. Czyli nie przyjdzie, mam rozumieć? Głupia.
Basana.
Jak nie dostałeś awansu? Ty, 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 ty niedobra. To cudowne, że masz trochę czasu, nie mogę. O, teraz przyjdzie, super. Ty porób swoje.
Shush, shush, shush. Ah.
Szosz, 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 szosz.
Ouch.
Mój Boże, energia.
Lila Kala!
Nie wiesz tak. Przypowitaj.
Phew.
Tylko tym razem tak. No idź ją powitaj. Ty nie masz jej witać. Ty się zajmij sobą. En... Włącz. Dobra, zrobimy tak. Ty z nią tu. Rozmawiaj. Rozmawiaj. Przechwalaj się. Rozmawiaj. I się, i się nie przechwalaj. Nie, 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 nie. Dobra, wyproś.
Tilma!
Ty na, na, na jest nie nastroju.
Oh, hey, Vina.
Ty, moja droga, przestań oglądać, tylko ty zadbaj o swojego.
Hmm?
Na...
Napata la rawati, eriswu, wahona, burwati.
Potem skorzystaj.
What? What?
Sprzątnij.
Company is a
Wodę. Sprzątnij. Umyj, wykąp, śpi.
Bombarajna. Arresta is
Jak to miło, tylko lec... A dobra, czyli on jest na noc, mam rozumieć. Super. Cieszę się. Po prostu się jaram. <laughs> Jest.
Kurczę, chwilę. Nagrywam. Chwila. Proszę mi to nie przeszkadzać. Bo oczywiście pozdrawiamy Izę S. Będzie oglądać Iza S. Pozdrowionka, machamy rączką. Chociaż tego nie widzisz, ale pozdrawiamy. Specjalne pozdrowionka. A ty co tu stoisz? Co? Co? Ktoś cię zapraszał? Nie, nie, więc sio, sio, sio. Wiem, jestem bardzo uprzejmy. Nie. <laughs> Weź patrz ten. Dobra, ktoś musi... O mój Boże. Ty, ty nie chodzisz do pracy już. O, czekoladki! Witam. Lecimy na czekoladki, bo my lecimy na czekoladki, czekoladki. No szybciej! Nie, nie, jak śmiesz, jak śmiesz. Masz. Masz go, idź go, powitaj, powitaj, powitaj. Powitaj go. Uch.
Nana.
Nie rozmawiaj, tylko jest... A czemu to nie ma oświadczyć, jak się się oświadczyć? Uch, jeszcze raz pozdrawiamy. <laughs> Tak. A tu ja śpię, myślałem, że oni śpią, nieważne.